Witam na kanale Telka dwadzieścia cztery. Dzisiaj będę chciał pokazać, jak w domowy sposób łatwo naprawić pilota, jak nam się te gumki powycierają od drugiej strony. Oczywiście możemy kupić specjalne gumki, które przyklejamy od dołu, ale jak nie, nie chcemy czekać na aż gumki nam przyjadą, które zamówimy lub kupimy. Postaram Wam się pokazać dzisiaj, jak to się da prosto naprawić przy pomocy zwykłego ołówka. Dlaczego ołówek, a nie na przykład kredka, to Wam zaraz pokażę na mierniku. Ustawimy na mierniku, żeby nam pokazywało, czy jest przejście prądu. Jeśli weźmiemy kredkę, to nam nie przewodzi, a wkład, który jest w ołówkach, przewodzi nam prąd, dlatego wybieramy do naprawy pilota akurat ołówek, a nie kredkę. To oczywiście wiadomo, żeby pilota naprawić, musimy najpierw go rozebrać. Postaram się go w miarę szybko rozebrać i zobaczymy, czy przy pomocy ołówka możemy naprawić naszego pilota, ponieważ już powoli zaczyna nie działać, jeśli chodzi o dwa przyciski, to jest siódemka oraz dziewiątka. Dobrze, pilota mamy już rozebranego. Akurat w internecie widziałem dwa sposoby na naprawę pilotów, jeśli chodzi o przy pomocy naszego ołówka. Jeden najprostszy sposób to jest, żeby użyć ołówka i wystarczy po prostu pomalować to, w co wątpię, żeby to działało, ale sprawdzimy tak. A drugi sposób jest podobny, że tylko dajemy kropelkę kleju szybko schnącego, a ołówek po prostu yy, wycieramy na małym pilniku i posypiemy. Za chwilkę to zobaczymy, czy to w ogóle da jakikolwiek rezultat. Na razie pobawię się, powiedzmy, w rysowanie ołówkiem po tym plastiku, ale wątpię, żeby to działało, ale taki był sposób też w internecie znalazłem, to czemu go nie sprawdzić. Żeby za bardzo nie nabałaganić, to po prostu teraz sobie zetrę trochę ołówka, żeby móc na kropelkę kleju Mam nadzieję, że tego trochę starczy. Jeszcze może po ten jeden przycisk troszeczkę pomarzę. Zobaczymy, czy to będzie to lepsze od super glue. A jak nie pomoże taki, taki sposób, to wiadomo, kupujemy sobie gumki w internecie, naklejamy ze specjalnym tym do pilota i na pewno wtedy będzie działało. Dobra, otworzę teraz klej kropelkę. Damy małą kropelkę na przycisk numer siedem. I teraz to posypiemy ołówkiem, który przed chwilą tarłem. Teraz trzeba chwilkę odczekać, aż klej przeschnie. I zaraz sprawdzimy, czy to w ogóle działa. Dobrze, klej już zapewne przesechł. Nadmiar grafitu pilota rzucimy. Tu widzę, że troszeczkę się go uzbierało. I teraz mnie zastanawia, czy po prostu przy sam ołówek wystarczy, czy ołówek i klej. Złożymy pilota, sprawdzimy, czy ten sposób na naprawę domową pilota jest poprawny. Następnym razem po prostu bym tego ołówka bym tutaj nie ścierał na kartkę, tylko bym bezpośrednio starł na pilota, ponieważ się mi dotnie poprzyklejał ten klej do palców i się troszeczkę palce pobrudziły. Zaraz będę musiał je umyć. Dobrze, składamy pilota, sprawdzimy, czy to w ogóle działa. Czyli tutaj pod siódemką mamy klej, pod dziewiątką mamy sam ołówek. Zaraz sprawdzimy, czy to działa. Jeszcze drugą część pilota złożymy. Dobra, guziki się ułożyły na miejscu. Wsadzimy baterię. Pilot się obudził i sprawdzamy. jeden, dwa, trzy działa, cztery, pięć, sześć działa, siedem nie działa, dziewiątka działa. Czyli pod dziewiątką był bez kleju, sam ołówek. Tak jak widzicie, jak Wam nie chce działać, wystarczy sam ołówek do naprawy pilota. Może dodałem za dużo kleju. Sprawdźcie w domu ten sposób, czy udało Wam się pilota naprawić. Jak widzę, że starczy posmarować samym ołówkiem coś, myślałem, że to nie wystarczy. Musiałem dać za dużo po prostu kleju i dlatego ten pilot działa tylko numer siedem. Jeśli filmik się podobał Wam, dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się.